Jeśli masz niskie poczucie własnej wartości, jeżeli brak Ci pewności siebie, jeżeli jest tak, że jesteś w relacji, bo boisz się, że już nikogo nie spotkasz, albo tolerujesz różnego rodzaju zachowania Twoich przyjaciół, Twojego partnera, bo ciągle szukasz winy w sobie. Jeżeli jest tak, że nie umiesz stawiać zdrowych granic, jedyny głos, który słyszysz, to głos Twojego wewnętrznego krytyka, to bardzo serdecznie Cię zapraszam na warsztat online Buduję wysokie poczucie własnej wartości i pewność siebie dwudziestego piątego, szóstego, siódmego listopada od dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści. Trzy głębokie procesy plus zeszyt ćwiczeń do pracy w trakcie warsztatów, ale też po warsztacie, gdzie będziemy właśnie schodzić do tych trudnych miejsc, do tego, gdzie to Twoje niskie poczucie wartości miało miejsce, czyli będziemy zahaczać o relacje z mamą i tatą, ale też będziemy pracować z wewnętrznym krytykiem, też będziemy szli do miejsc, kiedy, które utwierdziły w Tobie to przekonanie, że coś z Tobą nie tak i odklejać od tego emocje po to, żebyś mogła łatwiej wyjść do budowania wysokiego poczucia własnej wartości. Link do tego warsztatu.